Paradoks. Dlaczego na lekcjach śpiewu, zajęciach emisji głosu, twój nauczyciel nie zajmuje się ani głosem, ani śpiewem? Co robisz? Przychodzisz, od razu śpiewacie ćwiczenie, dykcja, artykulacja, przypona, interpretacja. A głos? Dlaczego nikt się nie zajmuje twoją wygodną pozycją wokalną na każdej wysokości dźwięku? Dlaczego o to nie pytasz? Nie pytasz, bo sama kiedyś nie pytałam. Dawno temu e, miałam również podobnych nauczycieli. Skończyłam Wydział Śpiew Solowy na jedną z najbardziej prestiżowych uczelni. I potem straciłam głos. Cała moja naturalna pozycja wokalna rozregulowała się, bo nikt nie powiedział mi, jak mam wydobyć swój naturalny głos. Tylko powiedział mi, jak mam zarządzać ciałem. A widzisz, problem polega na tym, że struny głosowe nie są zarządzane fizycznie. Nie da się poruszać. Dlatego nauka śpiewu, który obserwujesz naokoło, proponuje tobie zarządzanie fizyczne. Oni nie wiedzą, jak domknąć struny. Ja ci powiem, chcesz? Za domykanie się strun głosowych odpowiada rozkaz, który jest neuro od głowy fizjologicznej. Jest jeden rozkaz, który wprowadza w ruch cała, cały zespół narządów. Będzie to i przypona, weźmiesz odpowiedni oddech i struny głosowe pięknie się domkną. Będzie również dykcja, artykulacja. Wszystko w tym będzie. Ten rozkaz nazywa się mówienie. To jest reklama. Reklamuję moją metodę. Reklamuję i uświadamiam, a może pokazuję moją wściekłość na nauczycieli, którzy zupełnie bezkarnie zabierają przyszłość ludziom. Tak jak mi kiedyś. Mi się wyda- wtedy wydawało, że mi się życie skończyło. Bardzo przeżywałam to z utratą głosu. Poczytaj. To jest link na dole. Poczytaj. Może to jest twoja ścieżka. A co najważniejsze, pytaj. Pytaj swoich nauczycieli. A co z głosem? Co ze strunami głosowymi? Jak mam zaśpiewać, by mi było wygodnie? Co mam zrobić, by moja pozycja wokalna dostosowywała się do zmian, które zachodzą w moim organizmie? Przecież my starzejemy się, my zmieniamy się, jesteśmy jak trawka. Mamy swoje pory roku, zmieniają się warunki akustyczne, zmieniają się warunki zewnętrzne i wewnętrzne. Jesteśmy żywi. Za każdym razem twoja pozycja wokalna może być inna.
Zadawaj sobie to pytanie, bo to jest logika, która jest najbardziej trwała. To jest jak wielki fundament, na którym wybudujesz całą swoją stabilną pozycję wokalną. Pa.